Witajcie. Ostatnio mówiłem o tym, jak Dawid w Psalmie trzynastym woła do Boga i, krzy- i, i niemalże krzyczy: Boże, jak długo jeszcze pewne rzeczy będą miały miejsce? Jak długo jeszcze ta sytuacja będzie, w której się znalazłem? Boże, jak długo? Dlaczego Ty nie odpowiadasz? Wydaje się, że zapomniałeś o mnie, że mnie porzuciłeś. Jestem sfrustrowany tą całą sytuacją. Ale później zaczyna się modlić. I modli się, prosząc Boga pewne rzeczy. I Bóg wlewa w jego serce pieśń pochwalną. Jakże to jest piękna pieśń, bo ona uczy nas tego, że w trudnych sytuacjach, w ciemnych dolinach swojego życia tak ważne jest, żeby przychodzić do Boga i do Niego zanosić te wszystkie rzeczy, z którymi się zmagamy. Bo On dał mu taką piękną, piękną pieśń. I pozwólcie, że przeczytam. To jest Psalm trzynaście, werset szósty. Ja bowiem ufam łasce Twojej. Niech się raduje serce moje zbawieniem Twoim. Będę śpiewał Panu, bo okazał mi dobroć. Wow. On dał mu tą pieśń. Ale on wcześniej, zanim Bóg dał mu tą pieśń pochwalną, on modlił się i prosił Boga, żeby, żeby Bóg wejrzał. Zobaczcie, to jest werset czwarty. Wejrzyj, Boże. Zobacz sytuację, w której się znalazłem. Wysłuchaj mnie. Wysłuchaj, Boże, tego, z czym do Ciebie przychodzę. Niech Twoje ucho będzie otwarte na moje wołanie. A potem jeszcze mówi: Boże, rozjaśnij oczy moje. Rozjaśnij moje oczy. Wiecie, ja myślałem cały czas, że chodzi o to, że, żeby Bóg rozjaśnił tą, tą ciemność, w której On jest, żeby zobaczył to, gdzie się znajduje i co się dzieje. Ale wiecie, tak pomyślałem sobie, że Dawid mówi tutaj: Boże, rozjaśnij oczy moje. Wiecie, że oczy pokazują, w jakim stanie człowiek jest? Jeżeli ktoś zmaga się z jakąś, jakąś próbą, prześladowaniem, z depresją, jakieś zmaganie, to widać to w jego oczach. Jego oczy są takie przyciemnione, przygaszone, szare. To widać w jego oczach. A Dawid mówi: Boże, ja już jestem wykończony tą całą sytuacją, w której się znalazłem. Jak długa to jeszcze, jak długo jeszcze ta sytuacja będzie trwała? Moje oczy już są zszarzałe, już po prostu nie mają tego blasku, dlatego proszę Cię, przywróć ten blask moim oczom. Wiecie, bo gdy ktoś jest pełen radości ducha, gdy ktoś jest dotykany przez Boga, to widać to w jego oczach, w jego oczach, jego oczy promieniują. Jest tam pełna jasność, radość w tych oczach. Dlatego Dawid mówi: Boże, proszę, przywróć ten blask moim oczom. Boże, Niech ta ciemność, która tam panuje, niech będzie rozjaśniona Twoim światłem. Wiecie, ja wierzę w to, że Bóg jest tym Bogiem, wszechmocnym Bogiem, który potrafi rozproszyć każdą, każdą ciemność. I nawet gdy zmagasz się z trudnymi sytuacjami, przyjdź do Boga, módl się do Niego, tak jak Dawid mówi, powiedz: Boże, wejrzyj na mnie, wysłuchaj mnie i rozjaśnij moje oczy tym blaskiem Twojej chwały. Niech inni widzą, że Ty jesteś moim Bogiem, któremu ja ufam i nie zawiodę się. I dlatego będę śpiewał Ci pieśń pochwalną, bo okazałeś mi dobroć. Wspominajmy te chwile, które Bóg, w których Bóg był wierny. Nie zapominajmy o tym, bo tak łatwo nam jest skoncentrować się na tu i teraz, na sytuacjach, z którymi się zmagamy, zapominając o tych objawach Bożej dobroci, tym, kim Bóg jest i co robił w naszym życiu. Nie zapominajmy tego. Zachęcam Cię, wypisz sobie pięć do dziesięciu rzeczy, za które jesteś wdzięczny czy wdzięczna Bogu. I wracaj do nich za każdym razem, gdy pojawią się trudne chwile, gdy blask w oczach będzie gasł. Zacznij rozważać to, jak wielkim, wspaniałym jest Bóg i jak wielkie, wspaniałe rzeczy czyni. A zobaczysz, On włoży tą pieśń w twoje usta i w twoje serce. I będziesz, twoje oczy będą jaśniały tym blaskiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.